Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla osób spod znaku Panny. Przedstawiam w każdym czytaniu tarota, z którego korzystam, tą talię, to jest tarot Roberta Lichodziejewskiego, ponieważ Państwo czasami pytaliście o tą talię. No dobrze, przechodzimy do rozkładu ogólnego dla osób spod znaku Panny, dla tych osób, które mają Słońce, Ascendent, Księżyc albo Wenus w tym znaku. Zobaczymy, co dla Was w grudniu. Tak ogólnie spojrzymy, natomiast jeżeli ktoś ma potrzebę kontaktu prywatnego, to mój adres mailowy znajduje się na miniaturce i w opisie filmu. Co dla Was w grudniu? Zobaczymy, co dla Was w grudniu. Wy w tym miesiącu. Dziesiątka monet. Karta, która mówi o rodzinie, o domu, więc jesteście nastawieni tak na, powiedziałabym, takie sprawy, które się dzieją wokół rodziny, wokół spraw domowych. Myślę, że to jest bardzo silnie też związane z tradycją, to jest, to jest jednak coś, co jest stałe, coś, co jest Wam znane i tak w Waszej energii, bym powiedziała. To wszystko powinno raczej zadowolenie przynosić, a przynajmniej skupienie Wasze jest na tych sprawach. Natomiast dziesięć monet, monet to jest jednak coś, co daje spełnienie, co daje takie poczucie, że jest się w historii, którą znamy. Natomiast zobaczymy, jakie będą następne karty. Co jest dla Was wyzwaniem, co Wam stanie na drodze? Karta kochanków. To są trudne decyzje, decyzje nieoczywiste wcale, bo jeżeli coś jest czarne, a coś jest białe, no to wiemy. Chcemy czarne, bierzemy czarne, chcemy białe. Niestety to nie jest tak łatwo, jest dużo odcieni szarości i w związku z tym no, nie będzie tak łatwo podjąć decyzję. Czym jest jeszcze karta kochanków? To jest karta, która mówi o relacjach, które są takimi, macie poczucie, że to jest przeznaczenie, że jakby tą osobę to my mamy spotkać i jak już się z nią spotkamy, to że po prostu zna, tak jakbyśmy się znali od dawna, że to jest, nie wiem, bratnia dusza, bliźniaczy płomień, jakkolwiek to nazwać. Generalnie coś przeznaczeniowego i coś takiego, no, coś takiego pięknego, to, to jest, to, to nie jest coś, że o, spotyka na coś, bo musiałem mnie to spotkać, dlaczego mnie to spotkało? Nie, nie, to jest coś, coś, co my czujemy, że bardzo jesteśmy szczęśliwi z tego powodu. Natomiast jeszcze raz powtórzę, tu w tle jest dom, rodzina i trudne jakieś wybory. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? No tak.
No tak, to jest przyczyna. Wy poznali, poznajecie kogoś nowego albo poznaliście kogoś nowego, kogoś, kto Wam y, po prostu niesie kielich pełen uczuć dla Was, y, nowa miłość, nowe, nowa, y, nowa osoba, bardzo możliwe. No i jest teraz dylemat, bo tutaj jest coś takiego już wypracowanego, znanego, y, stabilnego. Y, wy lubicie taką sytuację, żeby, żeby wiedzieć, na czym stoicie, a tutaj przychodzi tak, coś takiego, co Wam y, stawia Was przed wyborem, co dalej robić, bo czujecie, że to jest jakieś przeznaczenie. Y, Co ciekawe, jest to czwarty znak z kolei, któremu wychodzi karta Asa Kielichów, troszeczkę w innej pozycji, bo tam wychodziły jako rezultat, tutaj jako przyczyna. Natomiast, no proszę Państwa, jest koniec roku i różne tutaj takie sytuacje znaczące będą miały miejsce. Co przechodzi do przeszłości? Ósemka monet to jest takie mozolne, konsekwentne, systematyczne yy, staranie się, wykuwanie jakiejś sprawy, jakieś yy, budowanie czegoś, praca. To także jest praca zawodowa, ale yy, ja tego nie czuję jako pracę zawodową, czuję jako coś, nad czym pracowaliście latami, konsekwentnie staraliście, a tutaj nagle taka sytuacja, która, taka, taka energia, która y, każe dokonywać jakichś zmian i proszę Państwa, ja wiem, że znaki ziemskie lubią stałe i znane sytuacje, natomiast no, naj, jedyną pewną rzeczą, rzeczą w życiu jest zmiana, czyli tak naprawdę nic nie jest pewne. I o ile byście mogli sobie planować coś, budować coś, dzisiaj przychodzi taka sytuacja, taka osoba w waszym życiu się pojawia, że po prostu stawia was, was przed dylematem. Macie taką teraz y, historię, co ja mam robić, tak? Bo coś budowałam, coś zbudowałam nawet. A tutaj teraz co? Co z tym, co z tym począć? O czym myślicie? No właśnie, no właśnie o tym. Właśnie o tym. Bo proszę Państwa, dwójka buław to jest karta, która mówi, w którą stronę mam iść, w lewo czy w prawo, brać czy nie brać. Co mam wybrać? No, wydawać by się mogło, że to jest przeznaczenie. A z drugiej strony przecież ja tyle lat nad tym pracowałam, nad tym, żeby to zbudować, żeby... Tak, to mogą być oczywiście różne historie. Ja mówię jako to sytuacji, gdzie jest, tutaj może być historia miłosna, natomiast to może być na przykład budowanie firmy, a, a teraz się pojawia szansa na jakąś inną karierę, nie wiem, wyjazd gdzieś, ktoś daje intratną propozycję, fantastyczną, coś, coś, co wasza dusza po prostu biegnie do tego i wy nie wiecie, co macie zrobić. Co w najbliższym czasie? No, <laughs> no, no cóż ja, no cóż ja będę mówić? Począwszy od tej karty, która jest kartą wyboru, poprzez to, co macie w głowie, to, co macie dalej, co tu robić. To tutaj to, to się powtarza, karty są bardzo konsekwentne. Co ja mam robić? Co ja mam robić? Od czego się odciąć, czyli co zostawić, a za czym iść? Czy iść za tą, za tym głosem naszego serca, bo to, to są uczucia, tak? Kielichy to uczucia. I za głosem serca, że to jest to i ja to powinnam, czy powinienem wybrać, czy trzymać się tego, co stałe, znane i sp- sprawdzone, wypracowane przeze mnie. Wasze nastawienie w tej sytuacji. No, bardzo możliwe, że wy nie, no, nie jesteście tacy gotowi, żeby to przyjąć. Tak jak mówię, dla, dla innego może znaku wydawałoby się to oczywiste. No, poznaję miłość życia, pozna, dostaję okazję życia, nie wiem, możliwość na zrobienie kariery, nie wiem, no takie, takie coś, co asy pokazują, tak? Czy szanse na nowe, na coś y, dobrego, pięknego, na sukces, ale wy nie wiecie. No nie wiecie, bo już trzecia karta to pokazała, że nie wiecie, co macie robić z tym wszystkim. Czy przyjąć to nowe, czy nie. I na razie jesteście zamknięci na tą zmianę, ale jakby to jest też, no mówię, to też wynika z charakteru waszego, z waszego yy, archetypowo panna, czy w ogóle znaki ziemskie, tak? No jednak lubią tak stać twardo na ziemi i się trzymać tego znanego. I tutaj w związku z tym niekoniecznie tak, tak bierzecie ten kielich, nawet staracie się go prawie, że nie zauważyć. Wasze otoczenie zmartwychwstanie, ale proszę Państwa, to jest karma, to jest coś, co Was miało spotkać, co miało do Was przyjść. I to w, akurat w tej talii ta karta nazywa się zmartwychwstaniem. Słuchajcie, to, to jest coś, co jest, no, powol, no po prostu jak skrzydeł byście dostali. Bo o ile karta, bo to, ta karta w zasadzie się nazywa kartą sądu, w niektórych kartach karmą, taliach, w niektórych taliach karmą, a tutaj zmartwychwstaniem i mam jeszcze jedną, gdzie się nazywa zmartwychwstaniem, czyli odzyskujecie takie, taką chęć do życia, tak jakbyście z tych czeluści, z tej ciemności do słońca, do światła po prostu. Taka możliwość przychodzi do Was z zewnątrz, z, z wszechświata. Idzie możliwość, okazja, szansa. No cóż, wszystko zależy od Was. Wasze nastawienie. No okej. Ale ja bym powiedziała, <laughs> że w dobrym kierunku to idzie. No zobaczymy. Karta dziewiątki monet mówi o tym, że życzenia się spełniają. I wy chcecie wreszcie iść za spełnieniem swoich życzeń. Nie chcecie się trzymać już tylko tego, co jest takie utarte, sprawdzone i takie po prostu znane, opatrzone, tylko chcecie spełniać swoje życzenia. Czy spełnicie? No mówię, macie tutaj trzy karty, które mówią o tym, że macie dylemat. To na pewno nie są proste decyzje, bo to są raczej decyzje życiowe, tak mi tutaj wychodzi, przeznaczeniowe, to jest, tak jak mówię, karma. Więc co zrobicie? Jaki rezultat? Cóż ja mogę powiedzieć? No cóż ja mogę powiedzieć?
No niech napiszą do mnie te panny, które jednak podejmą tą decyzję i tą szansę, tą szansę od wszechświata wykorzystają. Wiem, że są też panny, które będą cierpiały, a nie zmienią nic. Będziecie cierpieć, ale nie podejmiecie żadnej decyzji. Mam nadzieję, że jednak w większości będą te, które pójdą za swoim pragnieniem spełnienia życzeń i poczucia szczęścia. Dołożę od razu kartę do tej trójki mieczy. Właśnie, coś, co mogło być wasze słońce, coś, co mogło być waszym, waszym spełnieniem, radością, no wy tego po prostu nie przyjmujecie. Zobaczymy jeszcze, jaka rada będzie, no. Coś, co się może zacząć dziać, może się obrócić na dobre. No wy, wy po prostu nie możecie się zdecydować. No widać, jesteście nastawieni, że nie. Macie po prostu takie przekonanie, że coś, co jest wypracowane, to, to, to ma wartość, a to, co przychodzi, to trudno wam jest jakoś przyjąć. No dobra, czego dotyczą te dylematy? Sprawiedliwość. Zobaczcie, karmiczne sprawy. To też jest karma. To, to w niektórych taliach ta nazywa się karmą, w niektórych ta. Sprawiedliwość to jest coś, co przychodzi, bo, bo przychodzi czas na to, żeby to trafiło yy, do mnie, do mojego życia, żeby to przyszło, tak? I wy z tym macie dylemat. Proszę zauważyć, że karta wyboru to jest lewo, prawo. I tak wahamy się, ale karta wa- wagi, bo to jest też karta wagi, sprawiedliwość, to jest też ważę. To jest lepsze, czy to jest lepsze, to jest lepsze. I to jest takie właśnie chwianie, rozchwianie, to czy tamto. Tak, takie z jednej strony chcę, z drugiej się boję. O, to jest coś takiego. I chciałabym i boję się. Skąd ten dylemat? Albo raczej czego dotyczy? No, co ciekawe, bo karta Rydwanu to jest karta ruszenia z miejsca. Wy stoicie na razie, ale, ale przecież w karcie Rydwanu też te konie się rozchodzą na dwie strony. Tu akurat na tej karcie one już biegną do przodu, ale generalnie y, tu chodzi o to w karcie Rydwanu, żeby te konie wykierować na jedną y, prosto. Nie żeby jeden w lewo, drugi w prawo, a wy macie lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Y, I no, takie mam wrażenie, że no, że zostajecie po prostu w tym swoim takim przekonaniu, że coś, co jest, na, na co tyle lat pracowałam, czy pracowałem, że ja tego nie zostawię, choćby nie wiem co. I, i nie wiem, z bólem serca, ale tego w ogóle nie przyjmę. Zamykam się na przyjęcie czegoś nowego.
czegoś, no takiego, co mogłoby ruszyć do przodu. Proszę zauważyć. Wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana. U Was wielkie zmiany mogłyby zaistnieć, a Wy po prostu, yy, no mówię, jest, mam nadzieję, że są takie osoby, które ruszą z miejsca. Bardzo proszę, no wyjątkowo panny proszę o komentarze. Um, a będą takie panny, które z bólem serca, ale odrzucą to. A jaka rada dla Was jest? No właśnie. Rycerz kielichów to jest, ja już dzisiaj mówiłam o tym, to jest taki rycerz, który ma emocjonalnie, emocjonalnie jest rozchwiany. On nie wie, co ma robić. Z jednej strony zakochanie jakieś przychodzi, albo jakaś szansa kogoś poznać, albo y, poznajecie kogoś, albo tak jak wcześniej wspomniałam, szansa na karierę, na jakiś y, biznes, na wyjazd, no coś, co przychodzi z wszechświata. E, ale ten rycerz jest niezdecydowany. On jest raz tak, raz tak. Ja nawet kiedyś usłyszałam takie zdanie, że rycerz kielichów to jest taki rycerz, który z kwiatka na kwiatek, bo on nie wie, ten czy ten, czy ten, czy ten, czy ten, czy ten. Nie wie. A ta karta mówi, żeby po prostu tak się zdecydować, o co zdecydować, żeby za głosem serca pójść. Generalnie karty kielichów mówią, żeby się kierować sercem. No ale to mówię, to jest, wy jesteście znakiem ziemskim i wy się kierujecie zawsze takim w większości, może tak powinnam powiedzieć, bo zawsze to nie, dlatego że my mamy jeszcze planety w innych znakach. W większości kierujecie się takim czymś, co jest y, sprawdzone, znane, tak? No więc, a rada jest taka, kieruj się sercem i, i jakby idź za głosem serca. Czego Wam z, z całego serca właśnie życzę, bo jesteście kolejnym znakiem, który ma, ma asa kielichów i można naprawdę przeznaczeniowe sprawy tutaj osiągnąć coś, co jest dla Was zapisane. Życzę pięknego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.